W dzisiejszym programie, jak zauważyliście, jestem w nietypowym stroju, a to świadczy o tym, że troszeczkę omówimy temat wschodni, a mianowicie zbliżymy się do Azji. Tak jak wspominałem, mundurek chiński utożsamia nam się głównie z sztukami walki. Mylne jest pojęcie nazywane tą odzież kimonem. Jest to typowy mundurek chiński kung fu, a jak wiemy, sztuki walki wywodzą się głównie z tego regionu. Ogólnie rzecz biorąc, jednym z pierwszych z zachodu, którzy odwiedzili ziemię chińskie, był człowiek z Wenecji, nazywał się Marco Polo, urodzony na początku XIII wieku. Jako zorganizowane Chiny istnieją już od 221 roku przed naszą erą, także należy zwrócić uwagę, jak wcześniej ten rozwój społeczeństwa chińskiego istniał w porównaniu choćby do żyjących w Europie czy na innych obszarach Ziemi. I dla mnie szczególnym takim wyjątkowym przedmiotem wywodzącym się z Chin jest nunchako, czyli podwójny taki obuch połączony dziś łańcuszkiem, ewentualnie linką, a niegdyś końskim włosem. Są spory wśród znawców, którzy twierdzą, że niby jest błędną teorią, że nunchako pochodzi od cepa do młócenia ryżu. Generalnie nunchako służyło do samoobrony. Portugalczycy, którzy pierwsi dotarli do Azji Południowo-Wschodniej, a później do samych Chin, najpierw Chińczyków nazywano Chins, natomiast później wyprowadzili dla kraju właśnie nazwę China. Od nich zapożyczono ją do innych języków europejskich. Początki używania tej nazwy sięgają 1000 roku przed naszą erą. Wtedy to określenie dotyczyło położenia w centralnej części doliny rzeki Żółtej. Bezpośrednimi przodkami dzisiejszych Chińczyków byli przedstawiciele plemienia Huaxia, żyjącego nad Żółtą Rzeką w północnej części Chin. Według literatury konfucjańskiej założycielem państwa był pierwszy z tak zwanych pięciu mitycznych cesarzy panujących według chronologii tradycyjnej 2852-2205 przed naszą erą, żółty cesarz Huang Di. Natomiast ustanowienie dynastii Xia przypisuje się jednemu z pięciu mitycznych cesarzy, wielkiemu Yu, i tym samym powstaje zorganizowane państwo Chiny. Był to rok 221 przed naszą erą.